Pewnego pięknego, słonecznego dnia, gdy ptaszki ćwierkały za oknem, pisałem wiadomość na naszym serwerze Discord Soul Army. No dobra, nie do końca tak to wyglądało, ale na potrzeby tej historii przyjmijmy, że właśnie tak było. Aż tu nagle. Nowe powiadomienie. Ciekawe kto i dlaczego mnie spingował. Sprawdźmy to. Okej, wiadomość od Stevena. Napisał: Takie tam z odcinka. Ciekawe, co to za filmik.
For the ladies.
Locked and loaded. Bang bang. Come a little closer.
Hey girl, you have a perfect body with a perfect smile. Perfect body with a perfect smile. Perfect.
Widzieliście? Obejrzymy to jeszcze raz.
For the ladies.
Locked and loaded. Bang bang. Come a little closer.
Hey girl, you have a perfect body with a perfect smile. Perfect body with a perfect smile. Perfect.
Uwielbiam to. Steven, dziękuję pięknie, a teraz przejdźmy do odcinka. Obecnie posiadamy 5712 punktów mocy. Aby znaleźć się w globalnej tablicy wyników na pierwszym miejscu, potrzebne jest więcej niż 8880 punktów mocy. Aby w ogóle wejść do top 100 global tablicy wyników, potrzebne jest więcej niż 6249 punktów mocy. To oznacza, że siedzimy top 100 global na ogonie, brakuje nam około plus minus 500 punktów mocy, 500 punktów MMR, aby znaleźć się w top 100 global, więc lecimy z grami. Dla ciekawskich znajdujemy się w dywizji Mythical Honor, posiadamy 44 gwiazdki, 33 dni do końca sezonu i jak widzicie, w tym sezonie naprawdę delikatny tryhard siadł, 493 gry, 53,1% win rate. Dzisiaj wyjątkowo zagramy piąteczką, a nie solo queue, więc pozdrawiam wszystkich, którzy tutaj grają, i lecimy z odcinkiem Let's go! No dobra, to jesteśmy na ekranie wczytywania postaci Lesley, Kufra, Xavier, Suyu i Cici w naszej drużynie, Yuzong, Carmilla, Mia, Julian i Lunox w drużynie przeciwnej. Kupujemy buty, dodajemy pierwszą umiejętność i lecimy na Gold Lane'a. Oczywiście klasycznie na wstępie chciałbym podziękować osobom, które teraz wyświetlają się na ekranie, za wspieranie kanału. Serducho dla Was. Jeżeli ktoś by chciał wspierać kanał bez wydawania pieniążków, można to zrobić, zostawiając łapę w górę. Dobijmy tutaj jedną łapę w górę i będzie elegancko. No i zanim przejdziemy jeszcze do gry, chciałbym serdecznie raz jeszcze ponownie podziękować Stevenowi za ten świetny shorts, można tak to nazwać, 14 sekund filmiku, który widzieliście na początku. Zajebista robota, mega się jaram. No i jeżeli Wam się również podobało te 14 sekund, które mogliście zobaczyć na początku, zostawcie w komentarzu serducho dla Stevena, na pewno będzie miło koledze, jeżeli zobaczy, że duszyczki doceniają pracę. I teraz tak, jako Mia, jako Lesley, Jako Lesley definitywnie chcemy grać defensywnie. Wiemy, że Lesley jest postacią late game'ową, prawda? Z tego sobie zdajemy doskonale sprawę po rozegraniu ponad 1700 mecz Lesley i posiadaniu 5700 punktów mocy. Dobrze zdajemy sobie sprawę z tego, że Lesley jest late game'ową postacią. W przeciwieństwie do Mii, Mia jest dobra również w lejcie, ale również w early jest całkiem potężna. Definitywnie silniejsza niż Lesley. Zobaczmy, czy uda nam się zebrać Gold Craba. Możliwe. Może się okazać, że zaraz Mia nam tutaj wpadnie. No ale mamy również tutaj potencjalnie sojuszników, którzy nas chętnie wspomogą, ale bardzo źle. Bardzo źle zaczęliśmy akcję. Okej, Mia 500 HP, żyjemy, to jest najważniejsze. Bardzo mało HP zostało przeciwnikom. Naszym celem jest przeżyć przede wszystkim jako marksman. Nie możemy pozwolić sobie na śmierci, dlatego też gram tak dosyć defensywnie. Mam nadzieję, że tutaj uda się w lejcie coś więcej zrobić. Gramy piątką, więc to jest również mega przyjemne, mega dobra sprawa. Robimy Mię, aby bała się cokolwiek zrobić. Nie dajmy jej się też tak łatwo wycofać. Oczywiście ona się cofnie prędzej czy później. Mam nadzieję, że teraz się wycofa. To by oznaczało, że jesteśmy w stanie spuszować wieżę. Nie mamy ulta, żeby sprawdzić, czy ona jest w krzakach. Jeżeli jest, może nas zabić. Nie ma. Dobrze, postaram się zebrać trochę goldplate'a. Wiemy, że przeciwnicy są na żółwiu, a Mia jest przy drugiej swojej wieży. Nie wiem, dlaczego została odkryta, ale została. Może w nas wlecieć na ulcie, więc wycofajmy się już, żeby nie zrobić overstaya. Jest Mia, postarajmy się zebrać gold craba. Chcemy jako marksman oczywiście z tym goldem wygrywać. Oj, oj, bardzo źle, bardzo źle. Okej, trochę lepiej. Uważajmy, uważajmy. Pamiętajmy, że jako Lesley jesteśmy late game'ową postacią. Mamy teraz potencjalnie killa, 200 HP jej zostało. 200 HP zostało mi niestety. Było bardzo blisko. Oj, to jest mega niebezpiecznie. To jest mega niebezpiecznie. Jest tutaj co prawda Xavier Suju blisko. Kufra niestety nie żyje. Wiemy, że Mia prawdopodobnie się wycofała, ale mamy tutaj trójkę przeciwników na minimapie. Widzimy, że był tutaj Julian, jest tutaj Lunox. Gdzieś była Carmilla. Mia już prawdopodobnie wraca, więc stójmy defensywnie w krzakach na górze. To definitywnie ma sens. No i powiem wam, że te 500 punktów MMR do top 100 global cały czas gdzieś mi brakuje. Nie mogę tego dobić. Oczywiście, kiedy zacząłem grać z drużyną, generalnie kiedy przestałem grać solo i staram się grać z ludźmi, to wychodzi to trochę lepiej. Obijmy Mię, czemu nie, z ulta. Pół HP zostało.
Bum, pięknie, Mia nie żyje, idealnie, na szczęście pojawił się Kufra. No i właśnie o tym mówię, właśnie o tym mówię, jeżeli gramy z drużyną, mamy Kufrę, który ogarnia, mamy drużynę, która już tutaj jest, Xavier, który robi nam backup, Suyu, który robi nam backup, no to wygląda sensownie i mamy najwięcej golda w grze. Jako marksman to jest świetna informacja. Udaje nam się tutaj outfarmić delikatnie Mię. Mia ma 500 golda, mniej więcej, mniej niż my. No i teraz będzie wygląda na to, że tutaj będzie walka o żółwia. Wygląda na to, że będzie walka o żółwia. Jest tutaj Mia. Oj, udało się zabić. Pięknie. Jest tutaj Mia. I Mia niestety nas zabije. Pomimo tego, że odepchnęliśmy ją z naszej drugiej umiejętności, nie było to wystarczające i Mia i tak przeżyła, posiadała ulta, natomiast jest tutaj bardzo mało HP jej zostało po prostu. I Suyu, jeżeli dobrze zagra, może ją zabić. Niestety to jest również bardzo ryzykowne, bo wiemy dobrze, że Mia jest silną postacią, która może po prostu zabić nas wszystkich i w goldzie już jest na równi ze mną, więc wracajmy do tej farmy. Oczywiście starajmy się dalej walczyć o żółwia, którego zabrała właśnie przed sekundą drużyna przeciwna niestety. Mia jest na górze, zultujmy ją, aby miała mniej HP. Zostało jej 1200 HP. Udało się ją zabić. Bardzo ładnie, Suyu, dziękuję.
マフラーを巻いてくれてありがとう。
Wycofajmy się. Wycofajmy się. Chciałem wyhealować się, ale wydaje mi się, że sensownie będzie się wycofać. I być może, słuchajcie, może to jest głupi pomysł, ale zobaczcie, jak ten Yuzong się wysuwa. Spróbujmy wspomóc naszą Cici. Może coś zrobimy. Może nie, ale może coś się uda zrobić na dole. Nie, Yuzong już się wycofał niestety, więc wracajmy na naszą górną aleję. Tam jest nasz priorytet. Ale jest tam Suyu i górna aleja jest spuszowana, więc spróbujmy pchnąć delikatnie środkową aleję. Może uda się pchnąć środkową aleję. Widzimy, że przeciwnicy są na górze. Jeżeli pchniemy środkową aleję, to będzie zajebiście. Jako marksman powinniśmy puszować, jeżeli uda się otworzyć im środek, a wygląda na to, że uda się. Pięknie, to jest znacznie... Środek jest znacznie ważniejszy od górnej alei, po pierwsze, a po drugie górnej alei tak byśmy raczej nie obronili, ponieważ była tam trójka przeciwników, więc uważam, że zajebiście zagraliśmy i dobrze, że udało się to zrobić. Jest tutaj Mia. Mia może tego nie przeżyć. Pięknie, jest tutaj również Lunox, ale Lunox prawdopodobnie będzie bała się w nas wpaść. Lunox jest na midzie, Carmilla jest na midzie, dwójka przeciwników nie żyje i Yuzong wycofał się z dolnej alei, bo Cici go spuszowała, więc to jest dobry moment na push. Wiemy, gdzie są wszyscy przeciwnicy. No i jedynym, kto nam może tutaj podejść, jest Yuzong. Mamy flasha w razie W, gdybyśmy potrzebowali uciekać, ale spróbujmy pchnąć górną aleję.
Wiemy, że przeciwnicy z mida poszli na dół, więc wygląda na to, że dokładnie górna aleja została pchnięta jako marksman, to jest zajebista robota. I od razu udajmy się w stronę dolnej alei. Po pierwsze, jest tam trójka przeciwników i nasza drużyna walczy, a po drugie, jest tam żółw, którego również będziemy chcieli zrobić potencjalnie. Pytanie, czy będziemy tutaj walczyć? No, będziemy tutaj walczyć, słuchajcie. Czy uda się zabić Lunox? No prawdopodobnie uda się pozabijać przeciwników. Udało się przeżyć jeszcze, chociaż nie mów hop, nie, bo Lunox tutaj jest niestety w krzakach, ale Cici ją powinna zabić. Problem pojawia się teraz w tym, że Mia bardzo mocno puszuje górną aleję. Zostawiając Mię samą na alei, to może być ogromny błąd, tym bardziej, że po pierwsze gra z bardzo dziwnym buildem, ta Mia, więc jestem ciekaw, czy sprawdzi się ten build, z którym gra. No a po drugie, może puszować. Mia może puszować i pytanie, czy nasi sojusznicy zabiją przeciwników na dolnej alei? Nie, mogą również umrzeć, bo pojawił się tam Yuzong niestety. No i trochę overstay, że tak powiem, trochę zbyt greedy drużyną, ale nie szkodzi. Każdy popełnia błędy, ważne jak będziesz wstawać. No i Mia zabija Cici niestety. Widzimy, że jest Gold Crab, zbierzmy go, chociaż z drugiej strony chrzanić Gold Craba. Postaramy się udać na Lorda, którego przeciwnicy prawdopodobnie już robią, a jeżeli nie Lorda, no właśnie, Mia zrobiła już Lorda, więc powinniśmy zebrać farmę z górnej alei, ale tak, tutaj uważam, że popełniłem błąd, że nie zebrałem farmy z górnej alei Gold Craba, farmy, to uważam, że był mój błąd, powinienem zebrać Gold Craba, farmę, skoro i tak Lorda nie wzięliśmy. Udajmy się teraz na górną aleję, skoro środek został odpuszowany i zobaczmy, czy uda nam się zebrać tego Gold Craba, chociaż już prawdopodobnie tutaj jest Mia, już nie ma nawet Gold Craba, lol. No więc Mia prawdopodobnie go zabrała. Używajmy, Mia jest na dole, nasza drużyna jest na dole, walczy, a my odpuszowujemy górną aleję. To jest błąd, powinniśmy być z drużyną, więc lećmy na tą środkową aleję, może zdążymy. Może nie. Któż to wie, któż to wie. Spróbujmy uratować. Dostał dosyć mocno w łeb. Nie szkodzi, w sensie zajebiście wręcz. Nie wiemy, gdzie są przeciwnicy. Lunox w krzakach, oberwie z naszego ulta trochę. Zostało jej 700 HP, to jest dobra informacja. No i bronimy. No i bronimy. Jest Lord, którego trzeba wybronić. My jesteśmy 5, 2, 3, więc całkiem niezłe statystyki. Krąży jak kura bez głowy, więc postarajmy się pomyśleć, co zrobić. Poczekajmy, aż ten Lord podejdzie bliżej. Nie chcemy się wysuwać za daleko, aby przeciwnicy w nas nie wpadli. A jednocześnie potrzebujemy obronić tego Lorda. Fajnie by było, gdyby ten Lord już ruszył dupsko pod tą naszą wieżę, <laughs> więc to byłoby bardzo miłe. No i tutaj jest miejsce, w którym chcemy tego Lorda bronić. Nie chcemy walczyć. Nie chcemy walczyć, chcemy wybronić Lorda przede wszystkim. Lord tutaj jest priorytetem naszym. I wieża, w ogóle wybronienie wieży. Super, mamy Blade of Despair. Nie, mamy... Co mamy? Co my właśnie zbudowaliśmy? Czerwony sztylet, to jest spoko info.
Mia, nie wiem, wydaje mi się, że ten build na Mii nie działa zbyt dobrze. Oj, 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 oj. No i właśnie to jest mój błąd. Złe pozycjonowanie się. Wiedzieliśmy, że przeciwnicy są na górze. Mogliśmy spodziewać się, że przeciwnicy są na dole, a mimo to goniliśmy Juliana. I to jest mój błąd. Uj, tutaj są dwa darmowe double kille. Już jeden kill tu jest darmowy. Ta Carmilla tutaj się prosi o killa. Carmilla się prosi po prostu o killa. Nie wiem, czemu ona się nie wycofywała. Mogła się wycofać. Wydaje mi się, że mogła zdążyć. Kufra na szczęście ją zabił. Niestety teraz może umrzeć. Niestety tak, no musimy bronić. Potrzebujemy bronić. Jak widzicie, nie jest lekko. No Mia jest straszna. Nie będę ukrywał, ta Mia jest naprawdę straszna i sami widzicie, co z nami robi. Chcemy zbudować Blade of Despair, mamy już Endless Battle, spróbujemy zbudować Blade of Despair, następnie Wind of Nature, albo patrząc na to, że przeciwnicy, chociaż no nie, no przeciwnicy mają i tak Juliana i Lunox, którzy by nas zabijali. Przeciwko mi chcemy zbudować Wind Chanta, Wind of Nature, ale wydaje mi się, że priorytetem będzie Blade of Despair. No i przede wszystkim spróbujmy się lepiej pozycjonować, bo umieramy zbyt dużo. Byliśmy 5-2, jesteśmy 5-4. To oznacza, że umarliśmy dwa razy, nie zdobywając żadnego killa. Jesteśmy już w midgame'ie i to solidnym, więc postarajmy się lepiej pozycjonować. Skupmy się trochę bardziej na grze. Nie, uda się zerwać, udało się zerwać. I spadajmy stamtąd, mamy zbyt mało HP, aby cokolwiek więcej zrobić. Możemy zultować ewentualnie. Udało się zabić jeszcze, super, ale żyje Mia, my żyjemy na ogromnym low. Potrzebujemy się wycofać. Przeciwnicy zrobili Lorda. 5, 4, 5. To nie była najgorsza akcja, chociaż i tak daliśmy się zajść Carmilli, więc patrzmy na tą minimapę, gdzie są przeciwnicy, byli na midzie, więc pójdźmy bardziej od górnej strony. No i definitywnie chcemy tutaj, słuchajcie, no, poruszać się w taki sposób, żeby przeciwnicy nas nie zabili. Mia mocno oberwała, gdyby był Blade of Despair, mogłaby umrzeć, gdyby był ult, mogłaby umrzeć. Na szczęście teraz ma dosyć mało HP, ale ma Haas Clawsy, której może się wyhealować. Dolna aleja jest dosyć mocno spuszowana, więc powinniśmy zdążyć wybronić Lorda, zanim dolna aleja dojdzie do nas. Użyjmy ulta, aby potencjalnie sprawdzić, czy są tutaj przeciwnicy. Nie ma, więc Lorda bardzo szybko na szczęście z drużyną zbieramy. No i udajmy się teraz obronić dolną aleję i środkową. To również trzeba wybronić. Brakuje nam jeszcze około 1000 golda do Blade of Despair. Jeżeli zbudujemy Blade of Despair, to będziemy zadawać jeszcze potężniejsze obrażenia. No i wtedy tak na dobrą sprawę głównie kwestia pozycjonowania się, no bo jeżeli będziemy się pozycjonować tak, że przeciwnicy nas nie zabiją, co będzie trudne, nie ukrywam, to będziemy w stanie po prostu zadawać potężne obrażenia. Na przykład taka Carmilla otrzyma znacznie więcej obrażeń. Stójmy za drużyną przede wszystkim. Wow, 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 wow! No dobra, źle się spozycjonowałem. Chciałem zabić tą Lunox, no i nie zauważyłem, jak Yuzong we mnie wpada, przez to Lunox nas załatwiła. No i niestety uważam, że przegrałem nam tą grę przez złe pozycjonowanie się. Jak widzicie, bardzo trudne są mecze, tym bardziej jak się komentuje, no wygląda to ciężko. Wygląda to ciężko, natomiast te 500 punktów no, trzeba dobić. Trzeba wbić w tym sezonie Top Global. Jeszcze miesiąc został, więc przejdźmy do drugiej gry. Let's go, baby. Mam nadzieję, że będzie lepsza. Let's go! No dobra, to jesteśmy na ekranie wczytywania drugiej gry. Lesley, Angela, Xavier, Link i Lucas w naszej drużynie, Carmilla, Beatrix, Julian, Uranus i Cecylion w drużynie przeciwnej. Jesteśmy na fontannie, kupujemy buty, dodajemy pierwszą umiejętność, lecimy na Gold Lane'a, gramy przeciwko Beatrix, która ma Trill, Berghain Hunter i Quantum Charge, więc Beatrix może się dostosować do gry jako każdy dowolny marksman, więc przeciwko niej nie ma jednej dobrej rozgrywki. Spróbujemy na początku zagrać dosyć agresywnie i wbić się w drugie krzaki. Zobaczmy. Ok, zajęliśmy krzaki, to jest dobra informacja. I teraz najpierw skupienie, za chwilę wrócimy do komentarza. Teraz skupmy się na początku. No i już widzę, że się nie skupiłem na początku. Ok. Obijajmy ją, 1400 HP zostało, 1600, ok. Prawdopodobnie będzie brać Gold Craba. Chcemy tutaj na początku wyjść na prowadzenie. No i przeciwnicy mają bardzo dobry team. Sprawdźmy, czy ona jest w krzakach. Nie ma jej w krzakach. Okej, zbierzmy to, spróbujmy przynajmniej to zebrać. I przeciwnicy mają bardzo dobry team. Mają Cecyliona, mają Carmillę, więc to są bardzo dobra drużyna. Do tego jeszcze Julian, który również jest w mecie. I Uranus, tankowaty. Bardzo potężny team, ale nie martwi mnie to za bardzo, ponieważ my posiadamy piątkę i tą piątką jesteśmy w stanie wygrać. To jest ta właśnie różnica, że nie gramy z randomami, a gramy z drużyną. Pomimo tego, że pierwszy kill jest dla drużyny przeciwnej. Nie szkodzi, nie szkodzi, damy radę, ogramy tutaj. Starajmy się przede wszystkim wyjść na prowadzenie z goldem przy Beatrix. I zobaczmy, co tutaj się będzie działo. Gdzie jest Beatrix? Nie wiem. Obijmy ją. Ok, nie obijemy jej za mocno. Starajmy się ją odciąć od farmy, jest w krzakach. Ok, to dużo nie zrobimy niestety. Mamy Linga, ale jest minuta 30, więc uważajmy na ganki. Bo przeciwnicy mogą tutaj do nas wpaść. Minuta 30, chociaż nie, przeciwnicy są na dole. Obijajmy Beatrix z naszej pasywki, jeżeli możemy.
Ciężko się gra przeciwko Beatrix. Ma już ulta, my jeszcze nie. Czy uciekniemy? Uciekniemy, okej, zajebieszcze. Bo moglibyśmy dostać dwa ulty. No i Beatrix weźmie prawdopodobnie Gold Craba, chociaż spróbujemy go zabrać. Nie udało się i oberwaliśmy. To jest najgorsza akcja, jaką mogliśmy zrobić. Oberwała mocno. Nasza drużyna umiera. 0 do 3 niestety, więc tak jak my sobie tutaj potencjalnie radzimy, można powiedzieć. Przynajmniej wychodzimy na 0. Nasza drużyna niestety umiera. Postarajmy się pomóc naszej drużynie na dżungli, chociaż to może być samobójstwo. Idzie Beatrix, my również tutaj podejdźmy. Czy uda się go zabić? Nie uda się go zabić. Zostało mu 800 HP. Beatrix wróciła już na górną aleję, więc my również wracajmy. Nie możemy jej pozwolić puszować, nie możemy stracić zbyt dużo wieży. Co się zapowiada, że Beatrix właśnie tą wieżę bierze. Nawet się zrymowało. Beatrix ucieka. Kurczę. Uciekła Beatrix niestety, trochę za późno. Nie szkodzi, 1 do 4. Ważne, że ani razu nie umarliśmy, to oznacza, że możemy farmić. Mamy Sea Halberd już, to jest świetna informacja. Jeszcze Blade of Despair się przyda. I Endless Battle też, ale to swoją drogą. 1800 golda, drużyna przeciwna ma przewagi, co jest średnie. Uważajmy na ganki właśnie ze strony Juliana i Carmilli. Mamy bardzo ciężką sytuację. Jeszcze jak będę... O kurwa, czwórka przeciwników tu jest. Oddajemy wieżę, nie ma co, nie mamy backupu. Nie, dobra, przeciwnicy poszli gdzieś sobie stąd. Czy uda się ją zabić? Nie uda się jej zabić. Czy uda się ją obić mocno? Tak, ale to wszystko, co możemy zrobić. Udałoby się ją zabić, gdybyśmy lepiej zagrali akcję. Nie, nie najlepsza akcja, przeciwnicy mogą zrobić żółwia. My nie jesteśmy w stanie tam za bardzo podejść, niestety. Przeciwnicy zrobili żółwia. To oznacza, że mogą tutaj do nas wpaść. I już to właśnie robią. Już to właśnie niestety robią. Nie udało się zabrać Goldcraba, Julian go zabrał. 1 do 5, przeciwnicy mają żółwia, mają przewagę w goldzie. No bardzo ciężko się zapowiada ten meczyk. Zobaczmy, czy uda się odbić go w lejcie. No bo ani razu nie umarliśmy, to jest naprawdę dobra informacja.
Czemu Angela teraz? <laughs> Nie, najgorzej. Głupio umarliśmy. Bardzo głupio. Bardzo głupio umarliśmy niestety. I problem jest w tym, że Beatrix jest sobie już na midzie, a Julian puszuje górną aleję. I Beatrix zabija. Spróbujmy obronić środkową aleję, chociaż nie wiem, czy to się uda. Nie uda się, bo Beatrix ma zbyt dużo obrażeń. Jest tutaj jeszcze Julian. Nie chcemy umrzeć. What the fuck is going on? No musimy się wycofać. Przeciwnicy puszują nam środek. Źle. Bardzo źle, że przeciwnicy otwierają nam środek. Plus jest taki minimalny, że nasza drużyna robi coś na dole, ale środek nam otwierają. Otworzą nam środek, prawda? No, można powiedzieć, że środek jest już otwarty, tak? Ta wieża na środku prawie nie istnieje. No, postaramy się zebrać więcej golda. Dobra, tyle by było z golda. Czy jest gold crab? Jest gold crab. Spróbujmy go zebrać, chociaż to jest bardzo ryzykowne. Może żółwia byśmy wzięli chociaż. Ale jest tutaj już Carmilla, idzie Julian, idzie Lukas. Lukas? Nie idzie Lukas, idzie Cecylią chciałem powiedzieć. Tam Beatrix z dołu wpadnie zaraz. Ta wieża prawie nie istnieje niestety. Jak nam Beatrix z dołu wpadnie, to jest po nas, więc uważajmy. Cecylion 1800 HP. Nie mamy jeszcze obrażeń za dużo. Postaram się zebrać trochę golda z dolnej alei może. Nie wiem, cokolwiek, żeby ten gold zdobyć. Żeby mieć to Berserker Fury, żeby cokolwiek robić. Zerwijmy najpierw połączenie od Carmilli. Kurde, czy zdążymy dojść? Nie zadajemy obrażeń. Nie mamy jeszcze wystarczających obrażeń. Nieciekawie. Bardzo nieciekawie. Mega słaby początek, ale spróbujmy farmić. Najważniejsze to nie tracić zimnej krwi. Nie ma co go gonić. Idzie już tutaj Cecylion, idzie tutaj Beatrix. Idzie tutaj Carmilla.
Okej, zniszczyli nam tarczę niestety. Nie mamy obrażeń, aby tego Uranusa, że tak powiem, przegonić. Cecylion i Beatrix robią swoje. A, na dole umierają, nasza drużyna. Kurczę, góra jest puszowana. Dół też. Spróbujmy obronić górną aleję. Okej, postarajmy się nie umrzeć. Uff, przeciwnicy po nas się przejeżdżają, że tak to ujmę. Wiem wszystko, co się rusza, ale to jest za mało, nie mamy obrażeń. Nadal nie mamy obrażeń. O, Julian może nas załatwić. Udało się załatwić Juliana, super, jest shutdown jakiś. Angela, nie teraz. Nie teraz, Angela. Oj, Cecylion, uważajmy na niego. Są dwa trupy, zajebiście. O nie. O nie, ona miała jeszcze ulta. Głupio się wysunąłem. Tak jak przez chwilę grałem nawet ok, tak teraz po prostu wpadłem w tą Beatrix, która nas zabiła z ulta. A mogliśmy pozabijać. Carmilla bardzo mało HP, ale wystarczająco dużo, aby przeżyć. Beatrix robi triple killa. Uff, obawiam się, że to może być druga porażka. Jak widzicie, Beatrix robi maniaka, ale umrze też na szczęście. Pytanie, czy Xavier wydefuje 3 sekundy? Prawdopodobnie tak. Ok, naszym priorytetem jest miniony. Czy uda się go zabić? Uda się go zabić, zajebiście, udało się wybronić bazę, więc mamy jeszcze jedną szansę na zwycięstwo. Ale no jest piekielnie ciężko, słuchajcie. Jest piekielnie ciężko. Jeżeli uda się wygrać, to będzie zajebiście, ale no trzeba tutaj definitywnie się skupić i to mocno. Bo to nie jest jeszcze przegrana gra. Widzicie? To nie jest jeszcze przegrana gra. 5-2. Odpuszymy dolną aleję, bo idzie Lord. Więc no to może być porażka. Jeżeli wpuścimy Lorda i nie zabijemy przeciwników, to może być porażka. Więc uważajmy teraz na tego Lorda. Musimy go jak najszybciej wyciąć, zanim przeciwnicy zorientują się, że dobrze będzie nas spuszować. Bardzo ładnie Lukas go tutaj trzyma.
Udało się zabić, to już jest znak, że mamy obrażenia, ale spadajmy stąd, nie zdążyłem. Nie zdążyłem się wycofać, bo złapała nas Carmilla Vulta i Cecylion nas przyciągnął. No słabo, słabo się spozycjonowałem. Pytanie, czy naszej drużynie uda się tutaj wybronić? Znowu Xavier żyje tylko. I 20 sekund tym razem do nas, więc raczej to jest porażka niestety. 5, 3, 2 statystyki. Szkoda, dwie gry przegrane, niestety zdarza się i tak. Natomiast jak widzicie, bardzo ciężko dobić top global, natomiast nie poddajemy się. Ja po tym meczu do kolejnego odcinka z Lesley postaram się ponownie dobić trochę więcej tych punktów mocy, aby top 100 global nam nie odbiegł za bardzo, no i żebyśmy go gonili. Być może uda mi się dobić jakieś więcej punktów i zbliżyć do tego top 100 global. Mamy jeszcze miesiąc, więc jestem dobrej myśli. W tym odcinku to by było na tyle. Dzięki za poświęcony czas. Pozdrawiam graczy, z którymi grałem i lecimy do kolejnego odcinka, który pojawi się już w środę o godzinie 15. Na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć. We will be in touch.